Such a mess now, I ruin everything, I screw everything up. In my defense, all my friends keep telling me you can't change and you'll never give up. Oh, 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 oh. 'Cause I just can't get enough. Oh, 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 oh. But I screw everything up.
Cześć kochani, tu Joanna Spencer. Witam Was gorąco w najbardziej zakręconym programie w telewizji, czyli Przez płot do sławy. Kochani, dzisiaj znajdujemy się nie w naszym wawkowym studiu, ale w zupełnie innym studiu. Ktoś wie, co to za miejsce? Jeśli tak, koniecznie piszcie do nas, dzwońcie, przychodźcie, bo dla zwycięzców mamy wspaniałe, cudowne nagrody. Znajdujemy się w Los Angeles, a dokładnie w studiu filmowym, gdzie na co dzień kręci się najzabawniejszy serial na świecie. No, zgadliście już? Dokładnie! Przyjaciele to międzynarodowy fenomen, który ogląda każdy myślący człowiek. Ale dzisiaj przyjechałam tutaj, żeby porozmawiać nie z główną obsadą, nie z twórcami, producentami, scenarzystami, nawet nie ze statystami. Nie. Dzisiaj porozmawiam z pierwszym polskim aktorem, który został skastingowany do głównej roli w jednym z odcinków tego serialu. Nikomu nieznanym Tadeuszem Pudełko. 3, 2, 1, start! Panie Tadeuszu, bardzo miło pana poznać.
I mnie również jest bardzo, bardzo miło.
Jak tam lot? Jest pan zmęczony? No i pan w pana wieku to już...
Oj, nie, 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 nie. No, całe szczęście nie ja pilotowałem samolot, także cały czas sobie spokojnie siedziałem, jadłem przekąski, wymiotowałem. Bardzo przyjemne doświadczenie. Małe toalety mają na pokładzie. Taka <laughs> ciekawostka.
Bardzo ciekawe. No ale dobrze, przejdźmy do rzeczy, które naprawdę interesują naszych widzów. Mianowicie, jak to się stało, że nic nieznaczący Polak, zupełnie bez nazwiska, mało tego, z dziwnym nazwiskiem i praktycznie zerowymi dokonaniami zawodowymi, dostał rolę w takim hicie, jakim są Przyjaciele.
No cóż, to po prostu historia jest zwariowana. Zwariowana jest ta historia, podobnie jak sam serial jest szalonym festiwalem <laughs> po prostu dobrego humoru i wyjątkowego smaku. No, nie da się ukryć, że Ross, Phoebe, Chandler, Monika, kto tam jest? Rachel jeszcze, Joey są naprawdę, naprawdę świetnie skastingowani, obsadzeni są po prostu perfekcyjnie, więc domyślam się, że również tym kluczem kierowała się reżyserka castingu, kiedy obsadzała mnie, Tadeusza Pudełko w roli.
Ale nie jest panu wstyd, że zabrał pan rolę naprawdę zdolnym aktorom? Przekupił pan kogoś?
Jezus Maria, no pani jest jakoś szokująco uprzedzona do mnie z jakiegoś powodu. No, nie no, proszę pani, no ja zagrałem postać, prawda? Rolę zagrałem. Jak aktor prawdziwy, dramatyczny, zagrałem postać, nagrałem ją na kasetę castingową, wysłałem i widocznie byłem najlepszy, proszę pani. Dlatego mnie teraz czeka kariera, a panią, proszę pani, nie czeka nic.
No wiadomo. No dobrze, to może niech mi pan powie, kim jest postać, którą pan gra. Może jakieś szczegóły? A, dostaliśmy parę fotosów od stacji, to pewnie je puścimy.
Oczywiście. Więc postać, w którą tchnąłem życie, prawda? Jak aktor dobry po prostu tchywa życie w postać, tak ja tchnąłem w nią też. Nazywa się Stanley, tam bez nazwiska chyba jest on akurat. I jest on wschodnioeuropejskim imigrantem, który w odcinku zatytułowanym Ten, w którym Rachel wpadła w Polaka jak śliwka w kompot, naprawia ekspres do kawy w kawiarni Central Perk. I teraz jest to właśnie Perk, prawda? Nie park. To jest specjalnie. Tu jest. Nawet napisane jest Central Perk. To jest właśnie czasem dobry żart niewiele wymaga. Czasem jedna litera. To jest tyle, czego trzeba. Central Perk, bardzo, bardzo dobre, bardzo właśnie zabawne. No i jak się państwo oczywiście domyślają, no to Rachel podchodzi do baru, zza baru wyskakuje ja, czyli Stanley, bach, iskra namiętności i po prostu początek naprawdę świetnego odcinka.
Ale rozumiem, że jest pan jakoś <laughs> ucharakteryzowany, ma pan makijaż albo maskę? Czy tak pan wygląda?
Co to jest? Jezus Maria, no nie, no tak wyglądam, no jak mam wyglądać? No tak wyglądam, no przecież włosy mam troszkę może inaczej uczesane, ale wyglądam tak, no proszę pani, jestem aktorem, do cholery jasnej, no ja gram, prawda, to się w środku tu wydarza, tu, o, i to wychodzi na zewnątrz, prawda, to jest tu, w oku, tu to się wydarza. I to nie trzeba wiele, nie trzeba wiele. Mniej znaczy więcej. Co pani jest?
Super. A myśli pan, że ten wątek ma szansę na kontynuację? Będzie więcej odcinków, czy to taki smutny epizod?
Nie.
Super. A myśli pan, że ten wątek ma szansę na kontynuację? Będzie więcej odcinków, czy to taki smutny epizod?
Nie wiem, no skąd mam wiedzieć? No skąd mam wiedzieć? No nie wiem, no przecież nie piszę tekstu, nie mam wglądu w oglądalność, prawda? Nie wiem, no. Jakbym miał być szczery, to jedyne, co bym pani powiedział, że według mnie Stanley może naprawdę mocno tutaj jeszcze namieszać w życiu przyjaciół. Tyle.
To znaczy?
No wie pani co, ja nie chcę tutaj wróżyć z fajfusów, broń Boże, ale To jest bardzo możliwe, że niedługo trzeba będzie nagrać odcinek zatytułowany Ten, w którym Ross wyjechał. Na zawsze. A Stanley zajął jego miejsce. Ożenił się z Rachel i od tej pory już to o nich był ten serial, a nie o tych tam innych pięciu. I już się nie nazywa Przyjaciele, tylko właśnie Stanley i Rachel. Małżeństwo perfekcyjne, ale i zabawne. Jeżeli rozumie pani, co mam na myśli.
Jasne. Czyli jest pan bardziej niepoprawnym marzycielem czy głupim frajerem?
Nie, to jest jakiś skandal po prostu. Czy ja mogę prosić jakąś inną dziennikarkę? No przecież to jest po prostu, żeby rodzona rodaczka mnie tutaj tak obrażała.
Panie Tadeuszu, co najmilszego wspomina pan z planu?
O, <laughs> no, śniadanie, obiad, ciepłą kawę, to, że zapewniono mi nocleg, to, że nie było zimno, nie padało. To są takie małe przyjemności, naprawdę. Oczywiście cała ekipa była wspaniała, była bardzo, bardzo sympatyczna, bardzo otwarta, bardzo, bardzo welcoming, z angielskiego oczywiście. No i co? Był ten aktor, przecież aktor, który grał, który dalej wciela się w postać Chandlera, jest fenomenalny, jest naprawdę zabawny, jest sarkastyczny <laughs> i tak sobie nawet żartował, że to ja powinienem być tym jego współlokatorem, a nie ten głupi tam w tej bluzie. No, także było bardzo, bardzo miło, naprawdę.
Aha. No dobrze, a jak współpracowało się panu z reżyserem?
Oj, bardzo dobrze, bardzo dobrze, fantastycznie. No ja sam jestem reżyserem. Ja sam jestem reżyserem, zrobiłem kilka projektów i można powiedzieć, że w jakiś sposób czuję perfekcyjnie, jakby, czy nawet intuicyjnie, jakby czuję kamerę, jakby ja wiem, gdzie ona jest po prostu. Ja wiem, co ona robi, jakby wiem, gdzie ona jest. Na przykład wiem, że tu jest kamera i ona mnie teraz filmuje. To jest coś, z czym trzeba się urodzić, prawda? Znaczy, trzeba to później oczywiście szlifować i ćwiczyć się w tym, bo to jest dużo pracy. To jest też talent, ale to jest też dużo pracy. Więc naprawdę wystarczył jeden dubel i po prostu szliśmy dalej. Reżyser mówił cut i go, idźmy dalej. I naprawdę czasem tak się śmiał, że zakrywał twarz dłońmi. Tak robił. O. Albo tak.
Panie Tadeuszu, jak długo zamierza pan zostać w USA?
O, to jest ciężkie pytanie, ciężkie, ciężkie pytanie. No tak naprawdę nie wiem. Wydaje mi się, że z tą informacją muszę poczekać tak naprawdę do emisji i do wyników oglądalności, ale coś czuję, że mogę tu zostać naprawdę, naprawdę długo.
Wow. Czyli rzeczywiście wierzy pan, że to może być początek wielkiej kariery, tak?
No, pff. Nie był to początek wielkiej kariery. Nie był to początek jakiejkolwiek kariery.
Odcinek nigdy nie ujrzał światła dziennego. Jedyne, co mi zostało, to wspomnienia, sentyment i obietnica wielkiej przygody. A teraz do tego wszystkiego pojawiła się jeszcze książka, która wspomina wszystkie najlepsze odcinki Przyjaciół. Możesz kupić tę książkę. Ja już swoją mam. To jeszcze nie jest moje ostatnie słowo. Do zobaczenia.